Siema ludzie. Tutaj Drymarti, mamy gościa specjalnego. No.
Ja.
Czekaj, wiesz co, w- założysz słuchawki jednak. Nie będziesz słyszał, nie będziesz słyszał dźwięków, ale ja będę słyszał i to zajebiście głośno.
No.
E, dzisiaj, nie wiem, czekajcie, zobaczymy tam po tamtej krówce.
Jakoś, jakoś to przeżyję.
Zobaczycie i może się domyślicie, co nagrywam. Nareszcie się do tego zabrałem.
Pamiętajcie, żeby ten odcinek oglądać w nocy. Przy głośnikach.
Tak, jest, jest godzina, jest godzina pierwsza czterdzieści. Mam nadzieję, że nikt z, z doros... Nie, dobra, bo już...
Z dorosłych.
<laughs> Kurde, boję się, jak nie wiem. Jeszcze, a uwaga, jeszcze to temu nie uaktualniłem, a krowy już są. I się trochę...
Dobry znak. Czy czemu one latają?
Szczerze się boję. Boję się i to w cholerę. Ale co? Jedziemy z koksem. Wyłączamy. Aha, Herobrine. E, kurna. Oczywiście zawsze źle wszystko. Herobrine. Jak wiecie, e, może, może wy, y, rzeczy z ekwipunku wywalać. Czego się najbardziej boję, szczerze. Proszę. Piękne schodki. I tutaj wasz Drymarti zamiera. Czerwone oczy. You don't know what you did. I jesteśmy...
Nie wiesz, nie wiesz, nie wiesz co zrobiły.
Jesteśmy w głębokiej mega dupie. Jest godzina pierwsza czterdzieści. Głos mam na...
Jeden.
Głos na... Głos mam na maksa. czterdzieści jeden. E, powiem tak, e, w tego moda grałem bez dźwięku i to jeszcze na wersji jeden sześć, kiedy nie był w ogóle dopracowany. O, boję się. Gdybym miał to jeszcze nagrywać sam. Kurwa!
Co? O.
Ja pier... Nie wiem, w ogóle jestem przestraszony. To sam fakt, że... Ty, jak ty to... Jak ty zobaczysz, w ogóle te dźwięki usłyszysz. Bo jeszcze z dźwiękami nagrywam, nie?
No.
Ty tego nie słyszysz. O, ten totem tam jest, to ja spieprzam tu. Kurde, boję się, normalnie całe nogi mi się trzęsą.
Bo zimno jest.
Prócz tego.
<laughs> No. Kurde. Wiosna się zaczęła i już jest zimno.
No i śnieg, nie?
No. <laughs> Ale się rzucałem dzisiaj śniegiem, fajnie.
To jest super. <laughs> O trzydzieści F P S-ów, tylu to jeszcze nigdy nie nagrywałem. Wczoraj.
No i co powiem tak. Jak ty usłyszysz te dźwięki, jak wy ludzie słyszycie te dźwięki, to... Kurwa! Jezus Maria. Jezu, te dźwięki są po prostu okropne. Ale na szczęście, że ze... Dobrze, że mi ten Herobrine jeszcze rzeczy nie wywala. Albo nie, bo mi wywali rzecz w najmniej oczekiwanym momencie i będę miał.
Jabłuszka, mieczyk.
Ta kurde. A, zapomniałem. Fuck.
Co?
Koniecznie woda, koniecznie. Bo może podpalać.
Po co?
No z dala od dżungli, ja nie mogę, ja chcę jakiś otwarty teren. Ja pierniczę, dżungla. Dżungle to sobie mogą w dupę włożyć. Te dżungle to są po prostu...
Oswój sobie tygryska, będzie się bronił.
Tak, tygrysek.
No.
Nie wiesz, nie wiesz, kogo nazywam tygrysem. Tygryskiem.
<laughs> A nie.
O kurwa, przecież nagrywamy, ja pier... <laughs> Wytnie się.
Ale oni, oni jej nie znają.
Ogląda mnie dużo znajomych. Ty!
Ale oni tak nie znają.
Ej, ty, ty wcześniej...
Co, co, co to jest?
Nie wiem, pierwszy raz widzę takie góry w ogóle.
E, kamienny.
To chyba w tej wersji jeden pięć takie dodali. No i co, to wszystko? No to się Herobrine postarał. I zaraz będzie jeb. A ja głośniki na maksa, powiem wam szczerze. Znaczy słuchawki, a w słuchawkach jest gorzej. Nagrywamy w dwudziestu pięciu F P S-ach, trzydziestu, ładnie. Świat się ładuje trochę. Bez kitu będę musiał to wyciąć wcześniej.
Co wyciąć?
No wiesz.
O, Ani?
Ja pierdolę. <laughs> Tak.
No bez jaj.
No bo ona zna mój kanał, tak?
Ona?
No.
No to co?
No to nie ciągnijmy tego tematu, tak?
Jeny będzie popularny.
Jest, jesteśmy... Na, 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 nagrywam, no. Wiesz, że ja... Jest...
Dobra, koniec, koniec, koniec.
Ja jest...
Ale nie wycinaj nic. Ma być wiarygodnie.
Ja...
Dobra.
Ja...
Ile ty chcesz, ile chcesz taki odcinek nagrywać jeden?
Nie wiem, aż, aż... Nie wiem. Owce spierdalać.
Dawaj, robimy całą serię.
Ta kurde, całą serię. Ja pomimo tego, że mi się nic nie pojawia, nie wytrzymuję.
Psychicznie.
Ty no ale bez kitu. Co, tylko na to cię stać? Jesteś słaby. Pff, beznadzieja w ogóle.
Może zrób jeszcze jeden totem.
Tak, na pewno. <laughs> Jakby jeden to było za mało.
A można dwa?
Można. A to chyba nie...
To masz dwóch, dwóch przyjaciół.
Przepraszam, że tak tnie, ale... Renderuję świat. I mi trochę powoli. Ja, ile tej dżungli jest. Jezus, jaka rodzina owiec. Jak się na mnie rzucą, to ja chyba zwątpię.
Właśnie słyszę dźwięki na korytarzu. Czyli nikt u mnie oczywiście nie śpi.
<laughs>
Ja, ja myślę, że wszyscy śpią, nagrywam o... E, bez kitu.
Herobrine do ciebie idzie.
Czekaj, a jak zabiję owce?
No przecież miała zwykłe oczy.
No wiem, owce mają zwykłe, tylko żeś... I teraz nagle taka czarna za mną. Czarna owca. Ja pier... O, chciałem Herobrine'a, kuźwa.
Nawet dwa.
Jezus Maria.
Czy tylko ja miałem takiego laga, żeby widziałem dwóch?
No nie. Ja pi...
Co to jest? E, coś tam pisze, jakiś napis.
Wiem. A!
Co to za dźwięk?
Ty, ktoś mi dzwoni tego. Ktoś mi dzwoni do drzwi cały czas. No nie.
Bez jaj.
Ja pierdolę.
Herobrine.
Ktoś mi normalnie dzwoni do drzwi. O. O kurwa, boję się. Dobra. O kur...
Dzień dobry, ja do pani syna. Co to jest?
Ja pierdolę.
Chata Hero... Co to jest?
Herobrine. Jakaś litera.
A nie, co?
Kurwa. Ktoś dzwoni. Ja pierniczę, ale będę miał cenzury.
Nie.
O no, co ty jesteś? Ja pierdolę.
Musisz robić cenzurę?
Tak. Ale mi się nie chce. Ej, ty, ciągle ktoś dzwoni do drzwi, ja pierniczę. Słysz, ty nie słyszysz tych dźwięków, ale ja... Ja...
Słyszę.
Ja...
Słyszę dzwonek do drzwi.
Kurwa. Zamknij mordę, szmano. <laughs> Ale będzie cenzury. Ja pierdolę.
Kurde, ty masz horror na chacie.
Ja nie mogę, jeszcze do drzwi ktoś dzwoni. O! Fałszywa. Ja pier... O, a co to jest?
Skąd wiesz fałszywa?
A co to jest? A! trzy równa się jeden plus jeden?
No bez jaj. No to ja umiem lepiej matma jest.
O, widzisz kurczaki? Spier... Nie, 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 umieram! Spierdalaj! Who? Who are you?
Nie.
Co to jest za debil?
No, Herobrine.
Szybko, szybko, kurwa. Ale będę miał...
I tak on cię znajdzie.
Ale będę miał cenzury. No szybciej, ja pierdolę. Ja się nigdy nie wyrobię z wycinaniem tych...
A ty, a ty mi przed nagraniem tego filmu kazałeś być normalnym i spokojnym.
Oj, tam cicho. No bo wie, żeby ludzie nie myśleli, że... Nie wiem.
Że co? Że co?
O ja pierniczę, dobra ludzie. Ja już padam, nie wiem ile to trwa, chyba z dziewięć minut.
Dobra, zrobię kilka odcinków z Herobrine'em. Następny chyba będzie sam, jakby jak jestem sam.
No.
Ktoś, kurna, ciągle dzwoni do drzwi i zaraz jebnę ze strachu chyba. Podejdę do tych drzwi i z krzesła.
E, e, e.
Dobra, ci...
Dawaj tylko w nocy rób te odcinki to ze mną. Z moim profesjonalnym komentarzem.
Ja pierdolę. Wie, wiesz ile ja już mam do wycinania? <laughs> Wiesz ile ja przekleństw powiedziałem w ciągu jednej, jednej, jed, jednej dziesięciominutówki?
Czemu? Dobra, przekleństwa przekleństwami, ale mój komentarz będzie niezawodnym w następnych odcinkach. Napisz seria Marcina w nawiasie, głos użyczył i mój nick.
Głosu życzył. Pedofil trzy dwa jeden.
To chyba nie, nie. Nie podawaj swojego drugiego konta.
Skąd wiesz? Ej, no i patrz. I gdzie jest te, ten mały...
Nic nie ma.
Co?
Ty, ty, lepiej się, ty lepiej się ciesz, że na razie go nie ma, nie?
Patrz, kurde, boi się mnie cień... Cieniask! O, kto ty jesteś? Kurczak mały. Ty nocz! E, sp spierdalaj!
Mocz?
Ej, patrz, idą do mnie!
Jaki mocz?
Kurwa.
A jaki mocz?
Nocz, twórca gry. No spierdalaj!
Nie.
Spieprzaj!
Kiedy twórca, to twórca gry jest tym dzieckiem z Minecrafta, czy jakoś tak?
Kur... Do jaskini jeszcze wlazłem, ja nie mogę.
Ty to udany jesteś. Weź wymień ich, kurde, profesjonalnie, a nie...
<laughs> Ja nie mogę. A!
Ja się nic nie widzę tutaj. I'll come back.
Czekaj, bo ja nocza zabijam jeszcze. Kurwa. No ginżesz.
O, widzę.
Ja pierniczę. Nie wyrabiam.
Ile on ma życia?
Nie wyrabiam nerwowo. On będzie chyba tak, dopóki mnie nie zabije.
Tak, kurde, mówisz jakiś nocz. Ja słyszałem mocz. Kurde, jakiś moc cię atakuje? No bez sensu.
Ja pierniczę, ciągle ktoś dzwoni do drzwi. Co za, za chuje.
Komornik.
<laughs> Prąd mu zabieram. Spierdalaj.
Sąsiad z dołu, że go zalewasz, bo zostawiłeś wannę włączoną.
Ej, dobra, dawaj, próbujemy nastrój wzbudzić. Ja pierniczę. No kretynie.
No kurde, no ileż można dzwonić do tego głupiego domofonu?
Nie wiem, oni...
Nikt nie wstaje, żeby otworzyć?
Kurwa, nareszcie. Nikomu się kuźwa nie chce. Wiesz co, zaraz przypierdolę chyba krzesłem temu, kto tak dzwoni.
<laughs> Herobrine?
Ale kurwa, w najlepszym momencie, szczerze.
I tak sobie wyobraź, że ktoś tak ci stuka w okno i krzyczy Marcin. Ła, horrory się kłaniają.
Ania. <laughs> Kuźwa.
<laughs> Sam to powiedziałeś.
Ja pierniczę, widzę właśnie. Czuję. Ja...
Słyszę. Dobra. Hi. Ja jestem Drymarti.
Ej.
Niczego się nie boję. Dry... Pamiętajcie. Zapamiętajcie to zdanie. Drymarti się niczego nie boi. Uff.
Tylko Herobrine'a, mnie, wściekłej Ani.
Tak ciebie! Oj. Pierdol. Kurwa, no, no. I co? Spieprzaj, mały, kurde, myśli, że się ciebie boję, jaki cienias. No, uciekł. Boi się mnie sam. O, czekaj, jakaś tam litera.
Sam się go boisz.
No, no, no i co, i co? No i co cieniasie, co cieniasie? O ty kurde. Co cieniasie, co cieniasie? Taki jesteś mocny? Ach. Płyta. O, creeper. I will come back. Znalazłem już... O, tabliczka.
A po co są te litery, co masz szukać? Czy jakoś wskazówki to są?
Nie, to są jakieś...
To bez...
Watch out! Jezus, te dźwięki są posrane.
A ten mod jest trochę, mi się wydaje, że bez sensu, no bo co, latasz tylko po to, żeby uciekać?
Tak.
No to to, dopóki... To trochę bez sensu, że nie możesz nic nawet zbudować, bo on cię znajdzie. A tak to co, lecisz, minuta powiedzmy wolnego i znalazł znowu.
Ej, dob...
Tak trochę mon monotonne.
Tak, ej, dobra, ludzie. To się dobija do drzwi, jest godzina prawie druga. Zaraz idę mu przepierdzielić krzesłem. Jak na razie to jest koniec pierwszego odcinka. No stary, ja nie wyrabiam nerwowo.
Co? Ja jakoś normalnie żyję.
Ty nie grasz w to! Ty nawet ledwo widzisz obraz.
Co?
Ja pier...
No bo takie lagi, no.
Ten dźwięk.
Co? Ja pierdzielę. Ale się problem, Marcin. Ty, ty.
Biegnij, biegnij, kuźwa, biegnij, nobie, kurwa.
Ja... Weź zrób dzień, kurde, nie wiem, pieprz.
Nie mogę, to jest single.
No i tak, weź iść do lasu, no bardzo mądre, bardzo mądre. W horrorach zawsze też tak robią. O, dawaj, to będzie seria Let's Play z Marcin w Horror Hero Brine.
Zamknij mordę, kurwa, Herobrine.
O, dawaj, tak. O nie, o nie, nie znaj.
To nie do ciebie, to nie do ciebie. Tylko ja te dźwięki słyszę straszne, to ty się postrasz, jak to będziesz oglądał. O, kurwa. Biegnij.
Nie będę srał, tylko w kiblu sram.
Mi tam już obojętne. Biegnij! Who do you hide?
Kurde, jakiś dziwny napis, ja, mi wyskoczył jakiś znak zapytania, coś tam, coś.
O, tam jest. Ta ciota.
No.
Ten mały skurczysyn jebany.
A kurde, jak graliśmy na serwerze, to taki zombiak skakał sobie i to raz na jakiś czas dopóki nie aktywowałeś, nie?
Ej, dobra, ja już kończę. Ludzie, będzie więcej odcinków. Nie wiem.
Ze mną, ze mną.
Tak, z tobą. Spierdolę! sto czterdzieści procent? Twoja stara to sto czterdzieści procent. Dobra.
Ale go pocisnąłeś, kurde.
Dobra. Dobra, ludzie. O kurna. Dobra, ludzie, jeżeli chcecie więcej odcinków, ja wam oczywiście dam.
Lajkujcie!
Piszcie w komentarzach, co chcecie. Ja jestem Drymarti, ze mną był jakiś tam typek. <laughs>
Do, dodasz w opisie, kurde.
Dodam w opisie.
Jest nawet, ja nie pamiętam, jak się nazywa.
Ech. I co? Komentujcie, oceniajcie, że wam się naprawdę podoba, to subskrybujcie. Jestem Drymarti.
I, i cytujcie moje zajebiste komentarze.
Tak. Pozdrawiam wszystkich. A szczególnie...
A nie.
Nie, nie miałem to powiedzieć. Ja nie mogę, ile ja będę miał wycinania. Ja pierniczę, dobra. Trzymajcie się, cześć.